Do Polski zbliża się kolejny niż, ale już nie tak głęboki i nie tak groźny jak Ksawery. Jednak już daje pierwsze znaki. Jakie? Spójrzmy na mapy. Nad zachodnią Polską pojawiają się chmury z opadami. Na Nizinie Szczecińskiej pada deszcz, na Pomorzu Gdańskim śnieg. W Wielkopolsce, zwłaszcza północnej jej części, na ziemi lubuskiej też częściej pojawia się śnieg, ale im dalej, im bliżej Dolnego Śląska, tym częściej ten śnieg miesza się z deszczem. Krótko mówiąc, na drogach w tej części kraju może być ślisko. Poza tym pogodniej, bez opadów. Na termometrach od minus czterech na Suwalszczyźnie do czterech stopni na ziemi lubuskiej. Taka sytuacja jest w tej chwili w Polsce. Jak będzie w nocy? W zachodniej połowie kraju będzie temperatura powyżej zera. Na ogół będzie padać deszcz. Miejscami na Dolnym Śląsku tylko deszcz ze śniegiem. W pozostałych regionach opady groźne, bo mieszane od deszczu przez marznący deszcz po deszcz ze śniegiem, a przy wschodniej granicy może padać sam śnieg. Miejscami te opady będą intensywne. Uważajmy. Wiatr też się będzie nasilać, ale już na pewno nie będzie tak groźny jak ostatnio. W porywach maksymalnie do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę z taką prędkością powieje nad Bałtykiem i już nie z północy, a na ogół z zachodu, choć jeszcze teraz wieje z południowego zachodu. A jutro też dość mocno powieje, najmocniej nad Bałtykiem, maksymalnie do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na zachodzie cieplej i deszczowo, we wschodniej połowie Polski chłodniej i tu będą opady mieszane od deszczu ze śniegiem po sam śnieg, miejscami marznące opady najmocniejszych opadów, ale deszczu spodziewamy się od ziemi lubuskiej po Dolny Śląsk. Do zobaczenia.